Budma oraz targi maszyn i narzędzi WindoorTech przyciągnęły do Poznania tłumy profesjonalistów z branży budowlanej. Już po raz drugi działała fabryka okien na żywo, w której wyprodukowane zostały okna dla placówek dziecięcych Małopolskiego Caritasu. Zwiedzający fabrykę przyglądali się współpracy dostawców komponentów, maszyn i oprogramowania niezbędnych do produkcji stolarki. Wyposażenie fabryk okien i drzwi w Polsce w nowoczesne maszyny spowodowało rozwój ogromnych mocy produkcyjnych. Wywołało to potrzebę sprawnego zarządzania firmami na wszystkich etapach produkcji. Serwis Roto IT to odpowiedź na to zapotrzebowanie branży.
W 2004 roku rozpoczęliśmy tworzenie autorskiego programu konstrukcji okien RotoCreator. W dziedzinie IT najważniejszy jest rozwój, dlatego stale udoskonalaliśmy oprogramowanie Roto i rozbudowaliśmy go o nowe moduły. Dziś w skład naszego systemu wchodzą program konstrukcyjny, sterowanie maszyn, moduł magazynowy, planowanie produkcji, logistyka transportu, produkcja on-line, rozliczania wynagrodzeń. To tylko niektóre z możliwości systemu. Obecnie pracuje na nim ponad 100 producentów stolarki. Stosujemy najnowsze i najbardziej wydajne języki programowania, bazę danych PostgreSQL, by uzyskać największą wydajność systemu. Zespół 7 informatyków dba o jego płynność i rozwój. Czym się zajmujemy? Na miejscu w fabryce rozwiązujemy problemy natury informatycznej klientów. Jest to na przykład pomoc w integracji systemów ERP z systemem IT Roto, czy pomoc w pisaniu programów do komunikacji B2B. Współpracujemy też z producentami oprogramowania w Polsce i w Europie. Nasi specjaliści IT konfigurują bazy okuciowe praktycznie wszystkich programów konstrukcyjnych w naszym regionie. Są to m.in. Klaes, Prologic, WinPro, 3E, Preference oraz Stolcad, który jest chyba najlepiej rozpoznawalnym programem w Polsce. Firma Sadowski wprowadza właśnie nowy program Stolcad Professional, którego premiera miała miejsce podczas fabryki okien na żywo. Firma Roto przekazała okucia do okien produkowanych w fabryce, a specjaliści z Roto IT przygotowali bazę danych okuć do programu Stolcad Professional. Poza standardowymi doborami w bazie znalazły się też informacje o długościach i położeniu elementów w skrzydle. Dzięki tym danym firma Sadowski przygotowała dane do sterowania maszynami Rotox w fabryce okien na żywo. Serwis Roto IT przynosi producentom wymierne korzyści. Zapewnia ścisłą kontrolę i pełną przewidywalność produkcji na każdym etapie. Automatyzuje i przyspiesza większość procesów, eliminuje błędy ludzkie i ułatwia planowanie w oparciu o rzeczywiste, a nie szacunkowe dane.